Zima z mrozem super para. Tworzą śliczne krajobrazy. Można spotkać obu naraz, gdy na spacer się odważysz. Góry bielą zaścielone, drzewa, krzewy srebrzą głowy, szlaki zjazdy skute lodem, klimat zimny, ale zdrowy. A gdy słońce spoza chmury promieniami połaskota, przed oczami cud natury, aż iść dalej jest ochota. Leśnym szlakiem można spotkać przeróżniejsze zim obrazy. Mróz uprawia sztukę w soplach, śnieg z igliwiem sennie gwarzy. Chodź na spacer, przyjacielu, i radośnie rozchmurz buzię. Potraktujmy zimę z mrozem wesolutko i na luzie.